Na rowerze schudnąć można, moja baba mnie nie pozna. To co, żeby zmotywować Was do odchudzania, może narysujemy Wam jeszcze kilka grafów i słupków. Na przykład, jeżeli ilość spożywanych przez Was kalorii maleje, natomiast ilość spalanych przez Was kalorii rośnie, to w ten sposób będziecie spalali Waszą tkankę tłuszczową. Dlatego powinniście... Hej, co, od razu lepiej po takiej gadce, co? Nie, no teoria jest ważna, ale na moim kanale wyznaczyłem sobie trochę inne zadanie. Chcę Was zmotywować do działania, do odchudzania czy do po prostu dbania o zdrowie. W poprzednim odcinku dotyczącym odchudzania podałem Wam trochę teorii, ale myślę, że najważniejsze, co mieliście złapać i zapamiętać, to to, że odchudzanie jest dużo łatwiejsze i związane z dużo mniejszą ilością bólu i wysiłku niż na przykład zdobywanie formy na jakimś wysokim poziomie. Dlatego chcę, żebyście nie wyjeżdżali na rower z celem odchudzania. A tutaj będzie radocha, jeżeli zaczniecie jeździć, osiągniecie wymarzoną przez Was wagę i sylwetkę i nie przestaniecie uprawiać kolarstwa. Kalorie najłatwiej gubią się gdzieś tam ukradkiem, kiedy tego nie zauważamy, kiedy mamy uśmiech na twarzy i radochę z tego, jak uprawiamy sport. Dlatego chcę, żebyście wychodzili na rower po to, żeby zobaczyć jakieś nowe miejsce, albo dojechać w jakieś miejsce na piknik, może czterdzieści minut w jedną stronę, tam spędzić fajnie czas, czterdzieści minut w drugą stronę i super. Jak kręciłem Wam niedawno materiał dotyczący używanych rowerów, to minęły mnie w lesie dwie panie, które jechały na swoich trekkingach, uśmiechnięte i zajęte rozmową. Jedna drugiej opowiada, że słuchaj, jak kupisz ten materiał od razu, uszyjesz sobie sama z niego obrus i tak dalej, i tak dalej. Jestem przekonany, że one nie stresowały się, czy już spaliły osiemset kalorii i ile będą mogły więcej zjeść, albo o ile mniej będą musiały ciąć swoją dietę. Dobra, bo tutaj rapuję do Was, rozkręcam się i zaraz ten film będzie trwał piętnaście albo dwadzieścia minut i bateria mi się wyczerpie. Chcę, żebyście wyjeżdżając na rower mieli z tego radochę, spędzali go razem z ludźmi i potrafili się przy tym nieźle wygłupiać. Dzisiaj rozmiar mój cel, jutro będzie dużo mniej. Kolarstwo to również bardzo towarzyski sport, zatem spędzajcie go z waszymi znajomymi, a jeżeli nie macie możliwości, jest na to wiele fajnych sposobów. Ja przez jakiś czas mieszkałem w takim miejscu, gdzie nie miałem ani jednego kumpla, który jeździłby na rowerze, ale miałem wielu przyjaciół, do których mogłem zadzwonić, więc wychodziłem na rower, wkładałem słuchawkę do ucha i potrafiliśmy z moim kumplem przegadać godzinę i półtora godziny po prostu przez telefon, a ja w tym czasie wkręcałem kilometry w nogi. Zatem pyk, słuchaweczki wyciągam. Pyk, to są słuchaweczki telefoniczne. Przypinam Pyk. W kieszeni podłączam sobie do telefonu. Pyk. I już nie jestem sam. Tak mogę rozmawiać. No, jestem teraz na rowerze w lesie. Co tam u ciebie słychać? Jak się masz? No, wiesz co? A ona mi mówi, że nie da rady tam ten piątek. Na rowerze schudnąć można. Moja baba mnie nie pozna. Moja baba mnie nie pozna. A jeśli przychodzą wam do głowy ciekawe strofy tej piosenki, wrzućcie mi je w komentarzach, zaśpiewam je dla was w kolejnych odcinkach na temat odchudzania. Dzień dobry. Niedzielna przejażdżka? Fajnie. O to właśnie chodzi. Na razie.